A co, gdy w życiu czekają Cię zmiany? Co będzie, gdy w życiu czekają Cię zmiany? A jest to niemal pewne. Jedną z bardziej frustrujących rzeczy, jakiej czasem doświadczają rodzice, jest to, gdy okazuje się, że ich dzieci nie żyją tymi samymi priorytetami i wartościami, co oni. Pamiętam wyznanie jednego z przybyłych do U S A obcokrajowców, który wreszcie uzyskał zgodę na legalny stały pobyt, a z czasem także i obywatelstwo. Jak silnym dla niego i dla jego żony było to takie formujące wydarzenie. Regularnie świętował z rodziną fakt, że są Amerykanami. Mieli nawet tradycyjną coroczną wycieczkę do Statuy Wolności, a jego dzieci zapamiętały właśnie z tych wydarzeń takie wręcz religijne podekscytowanie ich rodziców. Cóż, lecz one same jedyne co znały ze swojego życia to dzieciństwo w Stanach. Nie miały tego przeżycia, oczekiwania na obywatelstwo. Odkąd były w stanie sięgnąć pamięcią, były Amerykanami. One żyły już innymi wartościami. Jakby to młodzież ze trzydzieści lat temu powiedziała, co innego je kręciło. Zjawisko zmian pokoleniowych, czy tego, jak bardzo może odmienić się nam perspektywa, kiedy zmienią się okoliczności, jest oczywiście świetnie znane naszemu Stwórcy. On dobrze wiedział, co stanie się z myśleniem jego umiłowanego narodu wybranego, gdy ten wkroczy do ziemi obiecanej. Wędrówka po pustyni zakończona. Burzliwy okres podboju Kanaanu jest już za nami. Zaczynamy się urządzać. I Pan Bóg ustanawia tu pewien rytuał, obowiązek, jaki nałożył na każdego Izraelitę. Zwyczaj, który miał za zadanie utrzymać go właśnie w tej perspektywie Bożej. Nie pozwolić mu zejść z tej drogi. Miał pomóc, ustrzec go, by nie stał się jak ten statek pędzony wichrami, bez steru, rzucany to tu, to tam, nie tam, gdzie on chce, ale jak okoliczności nadarzą. Przeczytajmy o tym z Księgi Powtórzonego Prawa, dzisiaj właśnie Stary Testament, ale zanim to uczy-, uczynimy, pomódlmy się. Panie Boże, Ty, kiedy miałeś do czynienia z narodem, który był w przymierzu z Tobą, uczyniłeś go pewnych lekcji, których też nauczysz i nas. Prosimy Cię, abyś pomógł nam wyciągnąć wnioski, że choć nie jesteśmy w ziemi obiecanej dokładnie jak Izrael, ale Panie, Ty nadal prowadzisz nas drogą, z której nie chcesz, abyśmy schodzili. Modliliśmy się, abyśmy mogli zachować i zastosować te słowa. Amen. To jest Piąta Mojżeszowa, czyli Księga Powtórzonego Prawa, rozdział dwudziesty szósty, pierwszych jedenaście wersetów.
Czytam dwudziesty szósty rozdział od pierwszego wersetu. A gdy wejdziesz do ziemi, którą daje ci Pan, Bóg twój, w posiadanie, i zajmiesz ją, i osiedlisz się w niej, to weźmiesz z pierwocin wszelkich płodów rolnych, jakie uzyskasz w ziemi, którą daje ci Pan, Bóg twój, i włożysz do kosza. I pójdziesz na miejsce, które Pan, Bóg twój, wybierze na mieszkanie dla imienia swego. Przyjdziesz do kapłana, który będzie w owych dniach, i powiesz do niego: wyznaję dziś przed Panem Bogiem Twoim, że przyszedłem do ziemi, o której przysiągł Pan naszym ojcom, że nam ją da. Kapłan weźmie kosz z twojej ręki i postawi go przed ołtarzem Pana, Boga Twego. Potem odezwiesz się i powiesz przed Panem Bogiem Twoim: zbłąkanym Aramejczykiem był mój ojciec i zstąpił do Egiptu i przebywał tam jako obcy przybysz w nielicznej garstce, lecz stał się tam wielkim, potężnym i licznym narodem. Lecz Egipcjanie źle się z nami obchodzili, uciskali nas i nakładali na nas ciężką pracę przymusową. My zaś wołaliśmy do Pana, Boga naszych ojców, i Pan wysłuchał naszego głosu i wejrzał na naszą udrękę i mozół oraz nasz ucisk. I wyprowadził nas Pan z Egiptu ręką możną i podniesionym ramieniem, wśród wielkiej zgrozy, znaków i cudów. I przyprowadził nas na to miejsce i dał nam tę ziemię, ziemię opływającą w mleko i miód. A teraz oto przyniosłem pierwociny płodów ziemi, którą dałeś mi, Panie. Położysz to przed Panem Bogiem Twoim i oddasz pokłon Panu Bogu Twemu. I będziesz się weselił z wszelkiego dobra, które Pan, Bóg Twój, dał Tobie i Twemu domowi, i Ty, i Lewita, i obcy przybysz, który jest pośród Ciebie. Apostoł Piotr mówi: uschła trawa i kwiat opadł, ale słowo Pana trwa na wieki. W samym tym fragmencie aż pięciokrotnie jest wspomniane to, że ziemia, jaką Izraelita w jakiej się znalazł, jest tą, którą mu Pan Bóg dał na własność. To jest pierwsza rzecz, jaką będzie pamiętał dzięki temu rytowi przynoszenia kosza pierwszych plonów. To mocno wbijało mu w głowę, że ostatecznie to nie jego oręż, wytrwałość, mężność dały tę ziemię. To Bóg. Bóg Izraela podarował teren do zamieszkania, hodowli trzody i uprawy roli. No i zwróćmy uwagę, że Pan Bóg bardzo precyzyjnie nakazał, żeby każda głowa rodziny wzięła pierwociny, czyli te pierwsze, co się urodziło z danego roku, z plonów, i to były rozmaite plony, włożyła to do kosza, a skoro miało się to zmieścić w koszu, no to nie były to ogromne ilości.
Lecz przyniesienie pierwocin plonu Panu Bogu było symbolicznym uznaniem, że nie tylko faktu, że zawdzięczamy Bogu tę obfitość zbiorów, ale to, że On ma prawo do wszystkiego, co posiadamy. Dla kilku komentatorów wydaje się jasne, że jest tu mowa o jednokrotnym wydarzeniu. Że tylko raz po wkroczeniu do Kanaanu miał być ten obrzęd zachowany. Jednak wskazówki zawarte w dalszej części tego fragmentu i w dalszym kontekście sugerują, że mowa jest o radowaniu się przed Panem wraz z Lewitą, obcym przybyszem i to jest brane jako zarządzenie corocznego, takiej corocznej praktyki, corocznego zwyczaju przynoszenia kosza pierwocin. Oczywiście prawo przewidywało ponadto kilka innych ofiar z pierwocin poszczególnych zbiorów, jak na przykład pierwocin pierwszego snopa jęczmienia, który był przynoszony na święto Paschy, czy dwóch bochenków chleba pszenicznego przynoszonych na święto Pięćdziesiątnicy i tak dalej. Jednak ta ofiara z pierwocin różnych plonów, wkładana do koszyka, przynoszona przed kapłana, bo wydaje się być czymś zupełnie unikalnym. Co dokładnie było w tym koszyku? Niektórzy dopatrują się listy produktów z opisu z rozdziału ósmego tej księgi, gdzie Pan Bóg mówi od siódmego wersetu: gdyż Pan Bóg Twój wprowadza cię do ziemi pięknej, do ziemi, gdzie bystre rzeki źródła tryskają w dolinie i na górze, do ziemi pszenicy, jęczmienia, winnej latorośli, drzewa figowego i drzewa granatu, do ziemi drzewa oliwnego, oliwy i miodu. I prawdopodobnie te produkty znajdowały się w tym koszu. Lecz co jest dla nas istotne? To nie to, co było w tym koszu i tak dalej, ale co Izraelita przy tej okazji miał wspomnieć. W ogóle sama instrukcja tego, co ma być uczynione, co ma być powiedziane, gdy on składa swój kosz przed kapłanem, była bardzo precyzyjna. On miał powiedzieć i to wypowiedzieć głośno pewną sentencję. I taka struktura nakazu, że mówi, że to jest masz powiedzieć, masz głośno powiedzieć, sugeruje, że możliwe, iż kapłan najpierw pytał tego Izraelitę, co i dlaczego przyniósł Panu. A ten miał gotową formułę do tego, żeby odpowiedzieć. I to jest od trzeciego wersetu. Wyznaję dziś przed Panem Bogiem Twoim, że przyszedłem do ziemi, o której przysiągł Pan naszym ojcom, że nam ją da. A po postawieniu kosza miał dodać: zbłąkanym Aramejczykiem był mój ojciec i wstąpił do Egiptu i przebywał tam jako obcy, przybysz w nielicznej garstce i tak dalej. Egipcjanie źle się z nim obchodzili, wołaliśmy do Pana, wyprowadził nas i przyprowadził w to miejsce.
Jak widzimy, on miał w skrócie opowiedzieć historię rodu Jakuba, aż do wyprowadzenia Izraela z Egiptu do ziemi obiecanej. Może zdumiewa opis samego Jakuba, w końcu wielkiego patriarchy, który dał początek dwunastu plemionom Izraela, a tu określony jest jako Aramejczyk, dosłownie bliski wyginięciu. No, określenie mój ojciec też należy oczywiście traktować jako przodek, no bo Jakub miał, wiadomo, dwunastu synów plus córkę Dinę, więc ten, który to wypowiadał, no nie miał fizycznie za ojca Jakuba, ale chodzi o to, że był przodkiem tego Izraelity. Wygląda na to też, że autor zastosował tu synekdochę, taki zabieg literacki, gdzie jednostka reprezentuje grupę. Bo kto? Zbłąkany Aramejczyk, czyli Jakub, zstąpił do Egiptu, a przebywał tam jako obcy przybysz w nielicznej garstce. Jakub w nielicznej garstce, czyli synekdocha. Jedno za grupę. Sam Jakub reprezentuje to początkową grupę Hebrajczyków osiadłą w Egipcie. Dodane słowa, lecz stał się wielkim, potężnym i licznym narodem, są ostatnimi słowami wypowiedzianymi w o trzeciej osobie, że on stał się, nie? Bo następnie mamy już utożsamienie się mówiącego ze swoim narodem. Lecz Egipcjanie źle się z nami obchodzili, uciskali nas i nakładali na nas ciężką pracę przymusową. My zaś wołaliśmy do Pana Boga naszych ojców i Pan wysłuchał naszego głosu, wejrzał na naszą udrękę i mozół oraz na nasz ucisk i wyprowadził nas Pan z Egiptu. Oczywiście na pewno ten, który to mówił, nawet w pierwszym pokoleniu tych, co wkroczyli do Kanaanu, nie był tym, który pracował w Egipcie, bo wiemy, że to pokolenie niewierne wymarło i dopiero ich dzieci weszły. Ale tu widać, że to jest utożsamienie się wierzącego z narodem wybranym, z jego losem, z jego etosem. W całej tej przemowie, przez ukazanie patriarchy Jakuba jako znikomej postaci, przez identyfikowanie się mówiącego z narodem wybranym i też przez wielokrotne podkreślenie opatrznościowej roli Bożego działania w tym, aby Izraela najpierw pomnożył, a później wyzwolił z niewoli egipskiej, przebija przez to jedno. Izraelito, nigdy, przenigdy nie zapomnij, iż wszystko zawdzięczasz Bogu. Następną rzeczą, jaką ten Izraelita miał wspomnieć, to było, w jaki sposób Bóg wyprowadził Izraela z Egiptu. To jest ósmy werset. I wyprowadził nas Pan z Egiptu ręką możną i podniesionym ramieniem, co w hebrajskim idiomie oznacza zwycięsko, wśród wielkiej zgrozy, znaków i cudów.
Zwróciliście uwagę na okoliczności wyprowadzenia Izraelitów z Egiptu? Przeczytaliśmy ręką możną i podniesionym ramieniem wśród wielkiej zgrozy, znaków i cudów. I to jest zgodne z dokładnym odczytywaniem, takim literalnym odczytywaniem Księgi Eksodus, Wyjścia i Księgi Liczb, ale stoi w jaskrawej sprzeczności z tym, co powszechnie wykładane jest na wydziałach historii świeckich uniwersytetów, gdzie tam się przedstawia narrację, że jeśli kiedykolwiek było wyjście jakichś plemion Izraela z Egiptu, to co najwyżej niewielkie grupy rodzin nomadycznych przemieściły się bez wielkiego roz, rozgłosu i zasiedliły Kanaan. To jest standard, co się dziś opowiada. Oczywiście prawdą jest to, co mówi Boże Słowo. I to nie tylko w Pięcioksiągu. Wydarzenie wyprowadzenia Izraela z Egiptu, któremu towarzyszyły dramatyczne znaki, było tak traumatyczne dla Egipcjan, że wieść ta rozniosła się wśród okolicznych narodów. Jeszcze w Księdze Wyjścia czytamy o tym, że wieść o wyzwoleniu Izraela z niewoli doszła do midiańskiego kapłana, teścia Mojżesza. To jest Księga Wyjścia osiemnaście jeden. A gdy Jetro, kapłan midiański, teść Mojżesza, usłyszał o wszystkim, co Bóg uczynił dla Mojżesza i ludu swego izraelskiego, że Pan wyprowadził Izraela z Egiptu, no i później jest mowa, że wziął synów jego i żonę Syporę i przyprowadził do niego. W Księdze Jozuego, w Księdze Jozuego czytamy, jak Rahab w rozmowie z izraelskimi szpiegami w Jerychu powiedziała, to jest dwa, dziewięć, dziesięć. Wiem, że Pan dał wam tę ziemię, gdyż padł na nas strach przed wami i wszyscy mieszkańcy tej ziemi drżą przed wami. Słyszeliśmy bowiem, że Pan wysuszył przed wami wodę Morza Czerwonego, gdy wychodziliście z Egiptu. To nie brzmi jak ciche wyjście grupy nomadów izraelskich. Podobnie w Księdze Sędziów, dużo później powołany na przywódcę w Izraelu Gedeon, zachowywał w pamięci te czyny Boga dokonane nad Egiptem. To jest Sędziów sześć, dwanaście, trzynaście, kiedy rozmawia z aniołem, który go powołuje. Ukazał się Gedeonowi anioł pański, rzekł do niego: Pan z tobą, mężu waleczny. A Gedeon rzekł do niego: za pozwoleniem, panie mój, jeśli Pan jest z nami, to dlaczego spotkało nas to wszystko? Gdzież są wszystkie jego cuda, o których opowiadali nam nasi ojcowie, mówiąc, czyż nie Pan wywiódł nas z Egiptu? Teraz zaś porzucił nas Pan i wydał nas w rękę Midiańczyków. Znów mamy wspomniane cudowne wyprowadzenie z Egiptu. Więc nie dajmy się zwieść i odwieść od poprawnego odczytywania Księgi Wyjścia, Księgi Liczb, jak wyglądało wyjście Izraelitów z Egiptu, jako naznaczonego cudami, wielkimi znakami wydarzenia, że wyprowadził ich właśnie ręką możną i podniesionym ramieniem wśród wielkiej zgrozy, znaków i cudów. To wydarzenie mówiło o wielkiej chwale naszego Boga, a wiadomo, ci, co Boga nienawidzą, będą chcieli Jego chwałę poniżać.
Jest nawet no, odnaleziony tak zwany papirus Ipuvera, egipskiego pisarza, który zawiera poemat lamentacyjny nad straszliwymi wydarzeniami, jakie dotknęły Egipt. Niektóre z opisanych tam zdarzeń do złudzenia przypominają elementy plag egipskich, jakie, o których czytamy w Księdze Wyjścia. Nawet do takich szczegółów jak klejnoty na szyjach naszych niewolników, jak ogień, słup ognia przed ich pochodem i tak dalej. Oczywiście niewierzący historycy od razu dementują, że to nie może opisywać cudów biblijnych, powołując się na kilka niezgodności w narracji, ale oczywiście, że Ipuwer mógł mieć ograniczoną wiedzę i mylić się, bo nie to był to tekst natchniony, ale po prostu oni nie widzą tam cudów biblijnych, bo oni nie wierzą w cuda. Więc tylko światopoglądowe uprzedzenie przebija z ich krytyki. Ale wracając do naszego pobożnego Izraelity, który miał przyjść z koszem pierwocin do miejsca, które Bóg sobie obrał, o czym wiemy, że później okazało się to być Jerozolimą. I w tym, co on miał wypowiedzieć, wspomniana jest potem następna obietnica Pana Boga, że wprowadzi swój lud do ziemi błogosławieństwa. Werset dziewiąty. I przyprowadził nas na to miejsce i dał nam tę ziemię, ziemię opływającą w mleko i miód. Po co miał to wypowiedzieć? To przecież miało za zadanie przypomnieć i jemu samemu, i ewentualnie jego rodzinie wraz z nim, że Pan Bóg okazał się być wierny swojemu ludowi. Kiedy czytamy na przykład psalmy, co dzisiaj śpiewaliśmy, to wielokrotnie napotykamy wątpliwości psalmisty. Czy Bóg nie zapomniał o swoich? Wyrażane są tam wątpliwości, czy na pewno On okaże się wierny. Zatem choć czasem okoliczności mogłyby nas prowadzić do powątpiewania w Bożą wierność, to na wzór psalmisty i za przykładem tego Izraelity, który przychodził przed oblicze Boga z wyznaniem o wierności Boga, my też mamy zachować wiarę, wiarę, że nigdy nie wolno nam zapomnieć, iż Bóg zawsze w ostatecznym rozrachunku wobec swojego ludu okaże się być wiernym. Popatrzmy na bardzo wczesne wyznanie wiary pierwotnego Kościoła Nowego Przymierza. drugiego Tymoteusza dwa, jeden, trzynaście. Prawdziwa to mowa, jeśli bowiem z Nim umarliśmy, z Nim też żyć będziemy. Jeśli z Nim wytrwamy, z Nim też królować będziemy. Jeśli się Go zaprzemy, i On się nas zaprze. Jeśli my nie dochowujemy wiary, On pozostaje wierny, albowiem samego siebie zaprzeć się nie może. Gdyby Bóg miałby nie dotrzymać słowa osobom, które włączył w przymierze ze sobą, to wierność Jego byłaby zakwestionowana, a to jest niemożliwe. Czyli dotąd nauczyliśmy się już pierwszej rzeczy z naszego tekstu. Możemy liczyć na Bożą wierność niezależnie od okoliczności. Możesz liczyć na Bożą wierność niezależnie od okoliczności.
Ale co było wcześniejszym warunkiem, jaki my powinniśmy spełnić? Nauką, którą trzeba nam przyjąć. To jest druga lekcja. Wszystko, co posiadamy, więzi, majątek, wszystko to, kim jesteśmy, uroda, zdrowie, talenty, nie jest naprawdę nasze. Jesteśmy tylko szafarzami, zarządcami powierzonej nam Bożej własności. Wszystko, co posiadamy, więzi, majątek, wszystko to, kim jesteśmy, zdrowie, uroda, talenty, nie jest naprawdę nasze. My jesteśmy tylko zarządcami powierzonej nam Bożej własności. Fakt, tekst wspomina danie Izraelowi ziemi. Ale jak dobrze się przyjrzeć i temu tekstowi, i całości objawienia biblijnemu, biblijnego, to okazuje się, że ostatecznym właścicielem ziemi, dóbr, czy w końcu nas samych, dochodzimy do wniosku, że jest nim sam Bóg. To nie jest nasze. My jesteśmy tylko zarządcami, właśnie tymi szafarzami powierzonych nam rzeczy. Zobaczcie, gdy to potraktujemy poważnie, to bardzo zmienia się perspektywa na wiele aspektów naszego życia. Kiedy lata temu spotkałem się z podobną nauką Pisma o szafarstwie, był to cykl Marka Kielara traktujący o kwestiach materialnych, o Bożym szafarstwie. O ile nie pomyliłem chronologii, to wkrótce nadszedł test tego, czy tę naukę potraktuję na serio. Wyjeżdżaliśmy na dwa miesiące do Stanów, a w Warszawie było małżeństwo pracujące w misji, do której później myśmy się przyłączyli. Oni nie mieli samochodu. My mieliśmy na te dwa letnie miesiące zostawić samochód. No właśnie gdzie? Na strzeżonym parkingu? Jakoś uwierała mnie myśl, że nasze auto by cały czas stało, gdy ta para mogłaby z niego skorzystać i być bardziej skuteczni dzięki temu narzędziu. Pomimo że dla pracownika ruchu, jakim wtedy byliśmy, samochód był bardzo ważny, gdyż przydawał się w rozmaitych okolicznościach, sytuacjach, jednak zdecydowaliśmy się im pożyczyć to, to Fej, Skodę, faworytkę. I co? Nic się nie stało, nie rozbili jej, nie mieli stłuczki. No może kiedyś mocniej przyhamowali w czasie deszczu na kałuży i hamulce zaczęły bić, a może one po prostu tak ze starości już zaczęły. W każdym razie dla mnie to była lekcja, żebym posiadane rzeczy traktował jako własność Pana Boga i to, że On ma prawo decydować o ich przeznaczeniu, nimi zarządzać. Dzieci mają tendencję do tego, aby bardzo silnie rozgraniczać. To jest moje, a to już niekoniecznie moje. No, jednak gdyby były przekonane, że tak naprawdę to wszystko należy do Pana Boga, o ile mniej sporów z rodzeństwem, z kolegami byłoby o to, bo znowu wziął to, co moje. A przynajmniej może mniej emocjonalne byłyby te spory. I ostatnia lekcja, jaką chciałbym przywołać, wynika ona z polecenia z jedenastego wersetu. I będziesz się weselił z wszelkiego dobra, które Pan, Bóg Twój, dał Tobie i Twemu ludowi, Ty, Lewita i obcy przybysz, który jest pośród Ciebie.
I naukę tego tekstu można by sformułować tak. Pan Bóg, żądając ostatniego słowa w sprawie twoich majątności, nie czyni tego, by pozbawić cię radości z nich, ale ją pogłębić. Czyli Pan Bóg, żądając od ciebie, żebyś uznał, że On ma ostatnie słowo w sprawie twoich majątności, czy jakichkolwiek, czegokolwiek, co posiadasz, nie czyni tego, by pozbawić cię radości z nich, ale ją pogłębić. Zobaczcie, w tym wersecie widzimy domyślny kontrast pomiędzy radością z konsumpcji wypracowanych dóbr, plonów, jaka mogłaby być, gdyby nieposłuszny Izraelita zatrzymał wszystko dla siebie. No, też by się tym radował. No to byłaby taka maleńka, samolubna, skażona, skażona egoizmem radość. A jest tu kontrast między radością wynikającą z uznania, że wszystko, co mam, jest Bożą własnością i dzielenie się tym z innymi. Bo posłuszny Izraelita nie był wcale skazany na nędzę, ascezę i niespełnienie. Przeciwnie, gdy radował się spoży- ze spożywania swoich plonów, dzieląc się z innymi, z Lewitą, który polegał na darach, ofiarach ludu i obcym przybyszem, tym, który był poza wszelkimi prawami, to jego głębia radości z wypracowanych dóbr wynikała właśnie z właściwego stosunku do nich. Uznania, że są to dary od Boga, a nie to, co ja moimi ręcami wypracowałem. I ze swobody dzielenia się z nimi. A radość ta wspomniana jest też w słowach apostoła Pawła do starszyzny Efeskiej, gdzie cytuję gdzie indziej nieprzytaczane słowa Pana Jezusa. Apostoł Paweł powiedział: w tym wszystkim pokazałem wam, że tak pracując należy wspierać słabych i pamiętać na słowa Pana Jezusa, który sam powiedział, bardziej błogosławioną rzeczą jest dawać, aniżeli brać. Mogą przyjść zmiany w twoim życiu i z pewnością przyjdą w stanie majątkowym, w sytuacji rodzinnej, może w zdrowiu. Jak zareagujesz? Czy bez zmiany nadal będziesz służyć Panu z niezmiennym, no, najwyżej rosnącym entuzjazmem? Czy zmiany te stłumią w tobie podstawowe wartości, jakimi dotychczas żyłeś? Pamiętam dawno temu jeden mężczyzna w kościele, biznesmen, w którymś momencie został pobłogosławiony nadzwyczajnym dochodem. Nie wytrzymał tej próby. Zapragnął dalszych zmian w swoim życiu, stosownych do dochodów. Porzucił kościół, zostawił swoją żonę dla innej. Nie nauczył się lekcji z dwudziestego szóstego rozdziału Księgi Powtórzonego Prawa.
Czy ty, bracie, siostro, znajdziesz po swojej stronie wystarczająco dużo miłości do Pana, by oprzeć się takim pokusom? W ostatecznym rozrachunku to i tak jedynie Boża łaska może cię i mnie podtrzymać. Ale nakazując przychodzić przez ten ryt z pierwocinami przed Boga, Pan Bóg dawał Izraelitom środek łaski do podtrzymania dobrego kursu w życiu, nawet przy tak gruntownych zmianach, jakich doświadczyli, wkraczając do Kanaanu. Kiedy więc przyjdzie ten moment próby, znajdziesz się w swojej ziemi obiecanej. Może to będzie super praca w Norwegii. O takich dochodach, jakich kiedyś tylko mogłeś marzyć. Może wspaniała kariera naukowa. Twoje nazwisko w telewizji, noblista. Sława youtubera czy tiktokera. Zrób to samo, co ten Izraelita. Głośno, może tylko w zaciszu swojego domu, ale na głos wypowiedz prostą modlitwę deklaracji. Wszystko, co mam, Tobie, Panie, zawdzięczam. Wszystko ostatecznie Ty, wszystkim Ty zarządzaj i decyduj. Ja tylko sługą Twoim jestem, którego tak szczodrze pobłogosławiłeś. I zróbmy to również, gdy Pan Bóg da nam inne błogosławieństwa. Komuś da ósemkę dzieci. Bo gdy Kościół nasz się rozrośnie, nie dopuśćmy, aby wzbić się kiedykolwiek w pychę i zejść z tych prostych dróg pańskich, tak drogo kupionych, drogo kupionego błogosławieństwa ofiarą naszego Pana na krzyżu. Amen. Pomódlmy się. Panie Boże, Ty dajesz czasy błogosławieństwa, czasy doświadczenia, czasy walki i czasy pokoju. I wszystko jest, ma swój zamysł dla naszego rozwoju, dla naszego poznania Ciebie, Twojego wspaniałego, tajemniczego, niesamowicie głębokiego charakteru, natury. Panie, modlimy się o otwarte uszy i oczy, abyśmy nie szli jak te nieme bydlęta za, za pędem tego świata i tej cywilizacji, a żebyśmy mogli we wszystkim widzieć, gdzie Ty nas prowadzisz i zawsze okazywać Ci pokorną wdzięczność, bo jesteś tak dobrym, tak wspaniałym Bogiem. Tobie niech będzie za to cześć i chwała. Amen.